Witajcie. Zainspirowany porą roku oraz działalnością Bogusia z kanału Pan Tata oraz kanału Pieprznik wybrałem się do lasu. Właściwie to po grzyby. Jak będą śmieci, to też pozbieram. Oczywiście <clears throat> ledwo wlazłem. I już pierwsze takie coś. Kozia broda. Niewielka, ale piękna. Więc ją tylko sfilmuję. I idę dalej. A te sfilmuję, bo są piękne. Rosną na brzozie. Może ktoś coś o nich powie, napisze w komentarzu. Oczywiście, tak jak mówiłem, bez tego nie może się obejść. A wyglądało tak, jakby było czysto. Pozdro, Artur z Kaniowa. Tu chyba ktoś mieszka. Obstawiam, że borsuk. Ale to te słynne kanie, które są smaczne i które są mylone często przez grzybiarzy ze sromotnikami. Miałem różne fajne grzyby, ładne, nie wszystkie znam. Taka pora roku, że, że jest kolorowo w lesie. Już zapomniałem o śmieciach. No tu proszę, sru. Zabieram. Tego tu nie powinno być. No i tak zbieram, zbieram, albo szukam. I trafiłem na jakieś takie zajączkowate. Zajączek. Duży. Trochę starawy. I kolejna kozia broda. A obok żółte takie. Nie wiem, jak to żółte się nazywa, nawet wiedziałem. Ten chyba się nazywa jakiś szmaciak. Coś tam nie będę wymyślał, bo nie jestem ekspertem, tak jak ta mega dziewczyna z kanału Pieprznik, który polecam.
I niby wszystko ładnie. To chyba drzewo zaznaczone do wycięcia. No i proszę, zamiast grzyba foliak. I to nie małe. Zabieram. A tu jeszcze jakieś takie wynalazki, których nie znam, ale ładnie wyglądają. Niedaleko tego foliaka to wam nakręcę. A tu skraj lasu. Tu jakieś leśne dziady chlały i porzuciły. Albo nie leśne, tylko jakieś wizytatory lasu. Zabieram tą flaszkę. Z kraju lasu jest najwięcej badziewia. Tu takie coś. Nie wiem, czy to nie toksyczne, nie woda się zebrała. Po oleju. Albo olej. Będzie na śmieci. Masakra. Zobaczcie, tu. Dziwnie. Pełno jakichś takich łupek wyleciało. Pewnie jakieś zwierzątko tu sobie urządziło kurort. Kolejna. I tu jeszcze jedna. Zwrotna. Zmieniam miejscówę. Ale zabieram te śmieci. Tu jest jakaś taka sytuacja, która mnie rozbawiła, ucieszyła. Bo się grzybowo zrobiło. Wprawdzie tu są jakieś takie. Być może to się nawet je, ale te maślaczki. Nie mam noża, będzie krzyczeć, trudno. Mistrzostwo wam powiem. A tu takie większe. I tu jakieś czarne muchomory. Muchomorów nie zbieram, bo się nie znam.
Ale maślaczki. Czemu nie? A tu taka większa wersja. I tu jakie ładne. Zobaczcie, jaki ten ładny. Całkiem zdrowy, chociaż duży. Dlatego wam nakręcę, bo ładnie wygląda. Wszedłem do trochę innego lasu, mokro, wilgotno. No i tu taka sytuacja. Dwa w jednym miejscu. Tego nie biorę. No ten to wiadomo. Mistrz. Podgrzybek, czarny łepek, jak to mówią na Wielkopolsce. Elegancko. Idę sobie z krajem lasu. Bawią mnie te kolory. No i takie coś widzę. Kopnę z wami, bo nie wiem, co to jest. Znaczy elektryka się kłania. Prawie jak grzyb. Jakaś porcelanka ze słupa, podejrzewam. No i nic. Było to, co było. Zmierzam do auta. Idzie upolować jakieś grzyby zapewne. Śmieci zapakowane, żeby nie było. No i co? Do następnego. Taki to był wypad.